Cześć kochani, witam Was serdecznie po raz kolejny na moim vlogu. Marcin Nowosielski, lekarz dentysta, Mikrostomart. Kontynuujemy sobie tutaj nasze pogaduchy na temat zębów. I dzisiaj porozmawiamy sobie o tym chyba, co u dentysty dzieje się najczęściej, czyli o leczeniu. Leczeniu zębów. No bo chyba z tym się najczęściej do dentysty zgłaszacie na leczenie zachowawcze, czyli tak zwane przysłowiowe blombowanie. Dentyści nie lubią tego określenia. No nie zmienia to jednak faktu, że to jest chyba najczęściej odbywająca się w stomatologicznym gabinecie procedura. No i teraz pierwsza rzecz, to pamiętajcie o tym, że jest naprawdę duża różnica pomiędzy plombowaniem, czy tam blombowaniem, a takim leczeniem z prawdziwego zdarzenia zrobionym, nazwijmy to lege artis, czyli zgodnie ze sztuką. I teraz blombowanie to tak naprawdę może zrobić każdy głupi. Szczerze mówiąc, chyba każdy człowiek byłby w stanie to zrobić. Wywiercić dziurę, jakby mu dali wiertarkę do ręki i w tą dziurę napchać plasteliny. Dokładnie tak, jak widzicie to tutaj na tym zdjęciu. Czyli tu mamy tą lewą górną piątkę i tu ktoś bardzo szybko wywiercił sobie dziurę, napchał plastelinę, czy tam inny materiał wypełniający i uznał, że ząb jest wyleczony. Niemniej w żaden sposób nie odtwarza to fizjologii takiego zęba, bo mamy tu sytuację, w której pod takim czymś to tam się gromadzi cały śmietniczek. Okolicy tej nie ma jak ani wyczyścić. I jeszcze potem robią się tam w ogóle stany zapalne dziąseł i próchnica ponownie może się tam bez problemu zrobić, no bo jak nie ma tego jak czyścić, no to jest jakby problem murowany, tylko że z opóźnieniem za jakiś czas. Paradoksalnie bardzo często pacjenci nic tam nie czują, czyli możecie mieć to tak zrobione, a nie odczuwać żadnego problemu, bo to jest zmienne osobnicze. Są tacy, którym to będzie przeszkadzać, a są tacy, którzy będą tak chodzić i stwierdzą, ok, nic się nie dzieje. I teraz dlatego też ja zwykle wszystko bardzo dokładnie fotografuję w swojej pracy, bo często się pacjenci mnie pytają, czym się różni moje leczenie od blombowania. No to właśnie tym się różni, że to moje leczenie, ale też każdego, kto pracuje w podobny sposób do mnie, różni się tym, że my to robimy naprawdę z należytą starannością, a nie zalepiamy tylko tych zębów. A możemy to zrobić z należytą starannością prawdopodobnie dlatego, że pracujemy w powiększeniu, czyli najczęściej z użyciem mikroskopu zabiegowego, czyli to tego cuda, co już Wam tam kiedyś pokazywałem. Pokażę jeszcze raz, bo to jest chyba nasze najważniejsze narzędzie. Mikroskop zabiegowy, czyli to, jeśli dentysta pracuje w ten sposób, to prawdopodobnie możecie mieć pewność, że trafiliście na naprawdę fajnego specjalistę od leczenia zębów. Jeśli to tylko w gabinecie stoi i, że tak powiem, pełni rolę marketingową, czyli przykładowo jak dzwonicie do gabinetu i pytacie się, czy w gabinecie zajmują się leczeniem pod mikroskopem i powiedzą Wam, że tak, ale to stoi tylko z boku, żeby ktoś to widział, ale lekarz przy zabiegu tego nie używa, no to niestety, ale musimy to powiedzieć szczerze, jest to tylko i wyłącznie chwyt marketingowy i takie leczenie, nie mówię, że jest złe, ale na pewno nie ma prawa być tak dobre, jak to zrobione w powiększeniu. Bo to leczenie zrobione w powiększeniu pozwala lekarzowi wyeliminować wiele błędów, o których lekarz, który leczy bez powiększenia, niestety, ale nie ma zielonego pojęcia. Także proszę sobie o tym pamiętać, bo macie prawo sami wybrać lekarza, który zajmuje się waszym leczeniem. I jeśli wybieracie lekarza, który w ten sposób nie pracuje, no to sami dla siebie wybieracie coś, co jest gorsze i może niekoniecznie dlatego, że ktoś chce to zrobić gorzej, ale dlatego, że nie ma możliwości zrobić tego lepiej, bo on po prostu nie widzi tego, co robi. Także wracając do tematu, leczenie zachowawcze w dzisiejszych czasach moim zdaniem powinno odbywać się w powiększeniu w każdym możliwym przypadku, ponieważ dzięki temu można to zrobić dobrze, ale można też udokumentować efekty tego leczenia i wy jako pacjenci możecie zobaczyć różnicę. Czyli zaraz zobaczycie, że tu ktoś pacjentowi zęba zablombował, a my go, tutaj mówię my, no bo to ja i nie robię tego sam, tylko pomaga mi asysta, bez której nie byłbym w stanie tego sensownie zrobić. Więc zobaczycie efekt, jak wygląda leczenie, a nie blombowanie. Także do tego się odnoszę. I tutaj zawsze wielki szacun dla asysty, z którą pracuję, bo Bez tego to by się po prostu nie odbyło. Nie bylibyśmy w stanie tego zrobić. Także to też prośba do Was, do pacjentów. Jak idziecie do gabinetu i lekarz pracuje z asystą, a chyba już, nie wiem, każdy pracuje z asystą, to też docencie pracę tych dziewczyn, które tam w gabinecie są, bo tak naprawdę one robią lwią część tej roboty. To one tam przygotują całe to stanowisko, to one je później sprzątną i to one lekarzowi wszystko w trakcie pracy podadzą i to od niej w dużej mierze zależy efekt tego, co tam będzie. Szczerze mówiąc, to tutaj też ja zawsze mówię, że moje asystentki to są chyba już tak wyszkolone, że jak ja miałbym jakiś problem z zębem, to chyba bym poszedł do mojej asystentki, bo one totalnie wiedzą, co ja robię, wyprzedzają moje ruchy i są w stanie zrobić, przynajmniej przewidzieć wszystko, co się może zdarzyć. Więc, a przynajmniej na pewno poszedłbym do mojej asystentki niż do lekarza zaraz po studiach, <laughs> bo pamiętam, że po studiach to człowiek jest pełen zapału i energii, ale tych umiejętności to jeszcze trochę mu brakuje. Natomiast no nie ma nic złego w tym, że ktoś dopiero zaczyna pracę, trzeba się gdzieś tego nauczyć, norma. Tylko tak tutaj odnoszę to tak do siebie, żeby i ogólnie do tego, żeby troszkę podnieść rangę asysty w oczach pacjentów, bo często się zdarza tak, że pacjenci na przykład, nie wiem, no dziękują za pracę mi, no ale asystentce nie podziękują, a tak naprawdę to no bez niej nic by się nie odbyło, więc pamiętajcie proszę o tym, na pewno tym dziewczynom będzie później bardzo miło, że też im podziękujecie za to, co zostało zrobione. Dobra, słuchajcie, także zobaczcie sobie, jak to wygląda. Pierwsze, co musimy zrobić przy leczeniu zachowawczym, no to no niestety, ale tą starą plombę no wywalić. No i najczęściej się to robi wiertłem, bo inaczej się nie da. Znaczy da się, można to zrobić jeszcze laserem, ale szczerze powiedziawszy, usuwanie tej plomby laserem, no to urządzenie jest zbyt kosztowne, żeby się w to bawić, a wiercenie po plombie i tak nie boli, więc w 99% przypadków takie wypełnienie usuwamy wiertłem. I następnie, no to już najczęściej się zdarza, tu macie już usunięte wypełnienie i widzicie, że tak, ten ubytek już jest pod dziąsłem, tu jest dziąsło i widać, że ono jest wyżej niż dziura tutaj. No i widać, że w zębie oprócz tego, że była plomba, to jest jeszcze dziura z drugiej strony. To jest świeżutka nowiutka próchnica w tym zębie. No i teraz tak, musimy najpierw, jak mamy tak głęboko zniszczony ząbek tutaj, to musimy najpierw, to się nazywa zabieg wydłużenia korony klinicznej, a mówiąc po polsku, musimy wyciąć dziąsło, żeby mieć tego zęba odsłoniętego i żeby móc go właściwie zaizolować do dalszego leczenia. I kolejnym etapem właśnie jest właściwa izolacja, czyli założenie koferdamu. Ten koferdam to jest taka guma, ja już wam chyba kiedyś, no myślę, że już nie raz o tym wspominałem. To jest taka fajna izolacja, którą zakładamy po to, żeby pacjentowi nic nie leciało do gardła, ale żeby też nam nic nie ingerowało w pole zabiegowe, czyli żeby nie wchodziła nam krew, ślina, żeby nie wchodził nam język, policzki, żebyśmy krótko mówiąc mogli się skupić na leczeniu, a nie na ciągłej walce z otaczającymi okolicznymi tkankami. Także po to zawsze zakładamy do leczenia zachowawczego koferdam, a już na pewno zawsze zakładamy do bocznych zębów, bo jest szybciej, sprawniej, dokładniej i też bezpieczniej. Czasami przednie zęby zdarza się, że można próbować leczyć bez koferdamu, bo okazuje się, że założenie koferdamu byłoby trudniejsze, jak mamy jakiś niewielki ubytek, niż po prostu się tym wyleczeniem zająć. Tam i tak można to też łatwo zaizolować, a nie ma takiego problemu, że gdzieś tam nam wejdzie ten język, no bo to jednak są te zęby przednie i często to są jakieś szyjki, ubytki od strony wargowej, więc nie ma z tym problemu. Natomiast to też jest wyznacznik tego, jak możecie zwrócić uwagę na to, czy gabinet, do którego udajecie się leczyć, no powiedzmy pilnuje standardów no takich jak my tam w XXI wieku uważamy, że jest dobrze. Czyli jeśli lekarz do leczenia weźmie mikroskop, to prawdopodobnie też założy Wam koferdam, bo szczerze mówiąc pod mikroskopem bez koferdamu to bardzo ciężko jest cokolwiek zobaczyć. Więc jeśli lekarz nie zakłada Wam do leczenia koferdamu, a leczy Wam, nie wiem, siódemkę, szóstkę z boku albo piątkę, no to ja Wam powiem szczerze, ja w takie leczenie nie wierzę. Czyli mi się wydaje, że, a przynajmniej ja, trochę już pracując, stwierdzam, że ja bez koferdamu pracować nie umiem. Nie umiałbym zrobić dobrego wypełnienia, takie jakbym sam chciał mieć zrobione. Więc głęboko wątpię w to, że da się to bez koferdamu zrobić, no tak jakby to Pan Bóg przykazał. Tak więc zwróćcie sobie na to uwagę. Czy lekarz, do którego chodzicie, leczy Was w koferdamie, Jeśli nie, to zawsze możecie zapytać dlaczego. Może jest na to jakieś sensowne wytłumaczenie. Ja tutaj odnoszę się tylko do ogółu. Zawsze należy to rozpatrzeć indywidualnie, więc porozmawiajcie na ten temat z lekarzem. W koferdamie na pewno skuteczniej i bezpieczniej. Następny etap, co musieliśmy zrobić, to musieliśmy doczyścić próchnicę. Ona tutaj, jak widzicie, jest doczyszczona, ale jak widzicie, no tu ta dziura była bardzo głęboka, taka, że nawet to nam się już pod tą gumę chowa. I zawsze, żeby takie coś odbudować, no to tak jak budowlańcy, którzy coś tam budują, to oni sobie tworzą szalunki, w które wlewają beton. No i my musimy zrobić coś podobnego, bo tak naprawdę no to jest taka budowlanka tylko w skali mikro, to co tutaj robimy. Dlatego muszę sobie usta przepłukać. Dlatego w sumie dentysta to jest też no nie tylko lekarz, ale taki też troszeczkę malutki inżynierek w skali mikro, bo no my tam po prostu budujemy i są określone zasady budowania tego, co tam budujemy. No więc jeśli dentysta dopycha, tak jak tam było wcześniej, plombę palcem, no to z niego dupa, nie inżynier. I myślę, że na to też warto zwrócić uwagę, że jeśli dentysta zrobi Wam takie wypełnienie w 15 minut, to ja bym się tutaj głęboko zastanowił, bo ja troszeczkę tego zrobiłem i no to niestety, ale zajmuje co najmniej 45 minut do godziny czasu. Ja też może i najszybszy nie jestem, ale na pewno nie jest to 15 minut, więc to zwróciłbym na to uwagę. Więc tutaj, jak widzicie, zakładamy sobie takie szalunki, tylko że zwróćcie uwagę na to, i to też widać tylko pod mikroskopem, gołym okiem tego się ni cholera nie zobaczy, że ten szalunek, jak my go sobie tak włożymy, to on, no kurczę, nie zawsze przylega tak, jakbyśmy chcieli, a wręcz możemy powiedzieć, że on zawsze nie przylega tak, jakbyśmy chcieli. I trzeba coś z tym zrobić. I najczęściej go jakoś tam musimy ustabilizować, docisnąć. Najczęstszą taką metodą jest zastosowanie klina. Ten klin bardzo często sobie musimy jakoś indywidualnie dopasować, tak jak to wygląda tutaj. I ten klin trzeba między zęby ładnie wcisnąć, po to, żeby ten szalunek tutaj dopasować. I teraz pierwsza rzecz, co pamiętajcie o tym, to jest włożenie tego klina bywa nieprzyjemne. Dlatego też w większości przypadków do leczenia zachowawczego jesteście zawsze znieczuleni, no a przynajmniej jest znieczulone dziąsło, bo o ile laserem można to wyczyścić bez potrzeby znieczulenia, no to już wsadzenie tego klina, no to ja bym nie uznał tego za przyjemne. Ale teraz zauważcie, że jak się ten klin wsunie, to ten szalunek się przesuwa. I na przykład tu w tym momencie to nie dolega do zęba.
Jakbyśmy to Wam odbudowali w ten sposób, no to będziecie mieli szparę między zębami, między którą będzie wchodziło Wam jedzenie, czyli odwrotna sytuacja do tej blomby wciśniętej palcem, więc trzeba znaleźć na to jakiś konsensus, jakieś rozwiązanie. I robimy to więc w ten sposób, że zakładamy taki pierścień dociskający. Ale zobaczcie, i wtedy mamy już ten punkt tutaj kontaktu między zębami, ale zobaczcie, co się stało. Po założeniu tego pierścienia nagle się okazuje, że znowu tutaj ten szalunek nie dolega. I teraz wierzcie mi lub nie, ja nie mając mikroskopu, ni cholerę bym tego nie wiedział. I prawdopodobnie odbudowałbym Wam ząb z takim nawisem, jak był na początku, no może dużo mniejszym, ale jednak. No więc, jak mam mikroskop i to wiem, to muszę to docisnąć w inny sposób. Często wkładam tam jeszcze jednego klina. No i tak to już wtedy wygląda. Mamy już i punkt styczny, mamy i ładnie podociskane tak jak trzeba. Ale widzicie, zajmuje to odpowiednią ilość czasu, wymaga to należytej staranności. Nie da się tego zrobić w 15 minut dociskając blombę palcem. Więc uwierzcie mi, ale no nie każdy dentysta blombuje zęby. Niektórzy naprawdę tworzą tam, powiedzmy, wyższą szkołę inżynierii. I to <laughs> należy zawsze wziąć pod uwagę. No i należy zdać sobie sprawę z tego, dlaczego praca w ten sposób i leczenie zębów w ten sposób jest mimo wszystko bardziej kosztowne niż blombowanie, bo zajmuje więcej czasu i wymaga więcej umiejętności od wykonującego to operatora. Także proszę o tym pamiętać. I teraz takie ubytki należy zawsze odbudować warstwowo. Czyli nie odbudowujemy wszystkiego naraz. Czyli zauważcie, że ja najpierw odbudowałem tylko tą jedną ścianę. Dopiero później biorę się za kolejną. Czyli powtarzam, robię powtórkę z rozrywki. Wprowadzam tutaj nowy szalunek. Ładnie go dociskam, żeby on idealnie przylegał do brzegów ubytku. Dociskam go pierścieniem, żeby mieć punkt kontaktu, ale jak widzicie, tracę ten punkt kontaktu, o czym nie wiedziałbym bez mikroskopu. Potem próbuję to docisnąć jeszcze jakimś innym klinem. Ładnie mi już to teraz dolega, mam punkt kontaktu, mogę odbudować drugą ścianę. Czyli szczerze mówiąc, zauważcie, że ja w tym miejscu, w tym zębie włożyłem już dwie blomby, bo jedną z tyłu, jedną z przodu.
A jeszcze ząb nie był do końca odbudowany, bo jeszcze musimy odbudować tą powierzchnię, która jest tutaj na górze. Więc krótko mówiąc, w takiej sytuacji ja tego zęba pacjentowi wstawiłem 3 plomby. Tak to można powiedzieć. Czyli robotę na jednej wizycie wykonałem razy 3. I nie wynika to z tego, że chciałem tam wstawić 3 plomby, bo tak jest dla mnie korzystniej, tylko dlatego, że inaczej zrobić się tego nie dało, żeby było dobrze, bo tak wymaga sztuka odpowiedniej pracy tutaj w tym przypadku. I widzicie sytuację końcową, czyli widzicie, że mamy ząb już ładnie odbudowany, bez tego nawisu, który był tutaj na początku, czyli mamy ładnie fizjologicznie odtworzony kształt zęba i z jednej, i z drugiej strony, także może on pełnić swoją funkcję. Mamy tutaj stworzone, powiedzmy, bruzdy w tym zębie, tak jak ten ząb wyjściowo miał, a nie jest to takie płaskie lotnisko, jak było w przypadku tamtej plomby, tak? Czyli widzicie teraz różnicę, że plombowanie, a leczenie zachowawcze to ma z sobą tyle wspólnego, co kamień węgielny z węglem kamiennym, albo picie w szczawnicy od szczania w piwnicy. No, zasadniczo różnica jest diametralna i rada jest prosta. Wybierajcie dla siebie lekarzy, którzy pracują w ten sposób, bo lekarze, którzy pracują w ten sposób, z pewnością zrobią to bardzo dokładnie i dzięki temu efekty takiego leczenia będą dużo, dużo trwalsze i wy będziecie się nimi dłużej cieszyć, nie będzie trzeba do tematu wracać. Także moi kochani, tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że troszkę Wam to rozjaśniło, pokazało różnicę między jednym a drugim. I do następnego razu. Do zobaczenia, trzymajcie się.